Zawsze na naszym kanale mówimy albo z reguły o tym, że w Hiszpanii jest wszystko fajnie i nam się wszystko podoba i to jest prawda. Bardzo kochamy to miejsce, gdzie mieszkamy, lubimy tu wracać, ale jest coś, co normalnie mnie zdenerwowało ostatnimi czasy, a mianowicie licencja, czyli pozwolenie na budowę. No i teraz, moi drodzy, to jest coś, co mnie po prostu wkurzyło. Wyobraźcie sobie, w urzędzie miejskim zgubiono naszą wpłatę. Architekt oczywiście, kontaktując się z urzędem miejskim, nie poruszył tego tematu. Urząd miejski czekał na wpłatę. Architekt myślał, że już wpłatę oni dostali i się okazało, że gdyby nie moja upierdliwość, to architekt by do urzędu nie zadzwonił i nie dowiedziałby się, że oni czekają na wpłatę, która została dokonana. Więc po tym fakcie w ciągu siedmiu dni wydali nam pozwolenie na budowę. No i to mnie w Hiszpanii denerwuje. Taka trochę biurokracja, bo jest jeden urzędnik na całe miasto, na całą gminę właściwie, który te pozwolenia rozstrzyga. Ale ja już mam sposób na pozwolenie na budowę w szybszym tempie. Jeśli chcesz, to Ci podpowiem o tym rozwiązaniu. Napisz w komentarzu, a ja poinformuję Cię, jak zrobić, żeby nie czekać rok, ponad rok na pozwolenie na budowę. Adios.